A dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Crash Bandicoot 3. No i mamy tutaj sobie ostatnie trzy poziomiki dzisiaj do przejścia, czyli Orange Asphalt jest pierwszy z nich, czyli kolejny wyścig. No i klasycznie przejdziemy go sobie na dwa razy. Teraz najpierw chcę go wygrać, a później sobie wszystkie skrzyneczki zdobędziemy. No, okej, jakimś cudem nie wyhamowałem. Dobra, wiecie co, starczy. O, nawet dobrze, że mi odbiłeś, bo kurczę, tak czy siak musiał. Okej, i tu sobie piękna prosta będzie. O, tak jest. Tu pięknie nadrabiamy. Dobra, tu się nie uderzyć. Tędy, tędy. Dobra, tu chyba się opłaca. Ależ pięknie, ależ pięknie. Dobra, czekajcie, bo muszę... Kurde, bo nawet mam okazję wszystkie skrzynki zdobyć. O szlak. Nie, dobra, skupić się na wygraniu wyścigu. O szlak by to. No, ale serio mam okazję. Dobra, wiecie co? Z tego nie będę korzystał. Bo byłoby mi tam ciężko wyrobić. Dobra, damy radę? Coś niewiarygodnego, moi drodzy. Udało mi się coś pięknego. Za jednym zamachem. Świetnie, moi drodzy, świetnie. Chyba że zrobimy trochę inny myk. Tylko nie wiem. Tym wam walnął powrót w jednym... Nie, dobra, nie będę tak robił, wiecie, bo coś sobie ustawiam, bo myślałem, żeby nie pójść po żółty klejnot i sobie przejść jednego etapu na 100%, bo jeszcze jeden będziemy musieli zostawić, ale nie. Zostałem to sobie. Tu byliśmy, czyli ten etap właśnie ukończyłem na 100%, ku mojej niespodziance, bo myślałem, że będę na dwa razy przechodził. Ale był dużo prostszy, Mad Bombers. No dobra, to lecimy. Był dużo prostszy. O, Akuaku.
Crash, Coco,
Był dużo prostszy niż ten poprzedni wyścig.
it is not only Dr. Cortex That we battle. Beware of Uka Uka, my children. He is a far more dangerous enemy than anyone can imagine.
Dobra, to teraz oczywiście latamy sobie samolocikiem, no i musimy zniszczyć bombowce. Oczywiście uważając, no to już jest trudniejszy tego typu etap, ale mam nadzieję, że się uda. Dobra, ważniejsze, oczywiście ważne są też skrzynki 11. Kurde, ale co ja tak cela nie mam? Oj, oberwę teraz, oberwę. A może jednak nie? Dobra, bo o kurde, tu jest bombowiec. Okej, i drugie silnik. Świetnie. Dobra, teraz mam trochę na prostej, więc trochę oberwę. Chyba że tak zrobię. No, trochę oberwę niestety. Dobra, czekajcie teraz tego. Dobra, skręt. Dobra, trochę oberwę znowu, ale... Dobra. 7 na 11. Dobra, to wiesz co, pójdę po tą, bo mi trochę już nie po drodze. Później wracać po nią. Dobra, wiem, że to życie, wiem, mam tego świadomość, ale... Kurde, bo chciałem najpierw tą skrzynkę, dobra. I teraz tego. Dobra. No i teraz uwaga, najpierw skrzyneczki, później bombowiec. Wiem, że mi leci po drodze. On, kurde, już z jakiegoś powodu jest uszkodzony, ja go trafiałem. To mu dym wychodzi. No, teraz trochę oberwę, bo mam, kurczę, prostą drogę do... To niedobrze. Dobra, 100%. No i chodźmy po bombowiec, bo bez tego. Klejnocik zdobyty. Aha, tylko to. Dobra. No i kryształ również. Kończymy. No to został, moi drodzy, ostatni etap. Kurde, bo ja nie chcę tak krótkiego odcinka, no ale ja chyba nic nie poradzę. Back little. Zaczynamy.
W sumie będę miał wam jeszcze jedno do trofeum do pokazania. Pewnie więcej by było, ale kurczę, zapomniałem sobie spojrzeć jeszcze, jakie tam są ewentualnie. Więc jedno takie, które pamiętam, które w sumie pominąłem, wam jeszcze pokażę najwyżej w tym odcinku. Dobra, to nie ma co się naprawdę spieszyć. Generalnie zdobędziemy sobie kryształ i klejnot. Jednego, widzieliście, że tam są dwa, jednego nie jesteśmy w stanie zdobyć, gdyż to jest ścieżka kolorowego klejnotu, moi drodzy, jest. Ale żem pierdyknął go pięknie. Jest ścieżka kolorowego klejnotu, moi drodzy, jest w tym świecie. Na chwilę obecną oczywiście dla mnie niedostępna, gdyż nie mam żółtego. I tak się właśnie zastanawiałem, bo teoretycznie mam, więc teoretycznie, tak czysto teoretycznie, no mógłbym iść po ten żółty, bo już mogę, bo mam 10 szafirowych reliktów. On jest właśnie za 10 ten poziom. I właśnie nawet mógłbym sobie tu odblokować, już od razu byśmy przeszli ten etap na 100%, ale już ustaliłem sobie, że po prostu to na koniec zrobię to na koniec, bo muszę właśnie teraz po ukończeniu tych 25 etapów. A kurde, to jest świetlik, czekajcie, to ja się muszę pospieszyć. No właśnie mamy etap w ciemnościach. Po raz pierwszy w tej grze, oczywiście w Crashu dwójce było coś takiego. Wiecie co, ja podejdę. Nie, nie, nie teraz, jeszcze raz. Okej, teraz. Dobra. O kurde, ale było blisko. Muszę się jednak trochę pospieszyć, nie uważacie? Okej. Okej, tu nie jedziemy, gdyż nie mam żółtego, więc bym po prostu nie dał rady. No to chyba pierwszy raz taka sytuacja w Crashach, że no twórcy siłą rzeczy chcieli, żebyśmy mieli tą nieśmiertelność. Okej. Jak daleko dojdę? Chyba już więcej przeszkód z tym nieśmiertelnością nie pokonam. Okej, on spadł tam. Jest bonusik, no tak, to jak najbardziej do niego pójdziemy, bo przecież jesteśmy w stanie przejść ten etap ze wszystkimi skrzyneczkami, który jest 121, bardzo dużo. Świetliczek by się tu przydał. Okej, no ale z tego typu etap to może być ciężki, powiem wam. W sensie... Dobra, no lecimy od razu. Nie lubię takich bonusów z tymi... Dobra, wiecie co, tak będzie szybciej? A. Dobra, tam były nitro, tu powinno być. Do niszczenia nitro. Patrzcie, ile mieliśmy po drodze. Gorzej jak ja coś tam pominąłem, kurczę, w tych ciemnościach, jakąś jedną skrzynkę zostawiłem, czy coś takiego. To masakra by była. Dobra, raz, dwa, okej. No bo spodziewałem się, że jednak to się zamknie, no właśnie.
Dobra, raz, dwa. Tu do checkpointa. Dobra, już nie zbieram tych. No powinna być końcówka etapu. No i zobaczmy. Jest. Klejnocik. No to w 100% ukończony nie jest. No ale powiedzmy. W sensie, no, zdobyliśmy kryształowy klejnocik za wszystkie skrzynki, a my się do niego wrócimy po ścieżkę kolorowych klejnotów w następnym odcinku. Prawdopodobnie, chyba że to tak inaczej, chyba że to na koniec zostawię tą ścieżkę kolorową. W sumie może tak, chociaż ona będzie dosyć ciężka, ale dobra. Mamy walkę z doktorem Neocortexem. Czyli walkę finałową, oczywiście.
<laughs> I'm sorry. This is the part where I'm supposed to be angry, full of rage, incensed beyond belief. Once again, you have outsmarted and outspun my best henchman. I should be rather upset, shouldn't I?
And in fact, we're furious! But it seems you have overlooked one small detail, you little orange delivery boy. Now that you have gathered all the crystals, all we have to do is take them from you!
Dobra, no to oczywiście będą chcieli odzyskać te kryształy od nas.
Crash Bandicoot, for the last time, give the crystals to me!
To mamy konfrontację. To ostatni czas. Oddaj mi kryształy. Czyli to ostatnie ostrzeżenie, czy coś takiego. Dobra. Nieważne. Mniejsza o to. Jak widzicie, no, walka dosyć bardzo nietypowa, bo Aku Aku i Uka Uka się biją. No my gdzieś tam w tle jesteśmy, no i Cortex nas atakuje, tak? O kurde. Nie muszę mówić, że oberwać nie mogę. Dobra, teraz niszczę go. I muszę go wepchnąć do dziury. Świetnie. Kurde, ja mam tylko 66 żyć? O masakra. Trochę sobie poginąłem na tych paru etapach, nie? Nie tak mało, powiem wam szczerze. Dobra, bo teraz będą trochę inaczej. Właśnie, teraz będą się kręciołki. Nie mam maski, więc jest o tyle trudniejsze, można powiedzieć, że najtrudniejsza walka z bossem, gdyż nie jesteśmy w żaden sposób w stanie maski mieć. Dobra, na przykład jak z Koko walczyliśmy, to może wtedy też nie mieliśmy, ale wtedy walczyliśmy, wiecie, jednak mieliśmy procenty, a nie jedno żyćko, tak?
Dobra, niech to wybuchnie. Nie mogę też za długo zwlekać z tym wszystkim, bo oczywiście Cortex by się ogarnął, albo tu też by się ogarnął na przykład. I dobra, trzecia faza. Czy mi się uda za pierwszym razem? Ja nie uznaję tego, chociaż ciężko powiedzieć, no chyba jako Crash trzecim chyba najtrudniejsza, bo naprawdę dotychczasowych czterech bossów raczej nie było ciężkich. Dobra, ja sobie tu stanę, chociaż on mnie będzie atakował. Dobra, muszę uważać właśnie tutaj. Jest tyle problematyczne, że muszę jeszcze na nich uważać, gdzie oni sobie będą się konfrontować. Chodźcie tu, no. Ale nie wy akurat. O kurde, zginąłem! Ojojoj! No i od początku, no dobra. Jeszcze raz. Ja tego to się nie spodziewałem. Mogłem iść prawą, co? Tylko tam mi się bili. Mogłem w sumie przeczekać już. W sumie lepiej było tam drugi raz niż... A, dobra. No walka nie jest prosta. Tak realnie mogę chyba powiedzieć, że jedyna walka w miarę ciężka. Okej. Znaczy w miarę ciężko. No to nie jest coś ciężkiego, umówmy się, ale... No można sprawić problemy. No, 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 bo muszę uważać. Jeśli nie muszę mówić, że jak tam wejdę w nich, to zginę. No, no, bo tak trochę... Bo będziesz teraz rzucał, tak? To tu rzuc. Chociaż nie, bo w sumie ja powinienem bardziej tu, żeby rzucał. O kurde, no szlag by to jasny trafił, no! No masz. No to jeszcze raz. Ja się nie poddam. Dobra, spokojnie, ja się skupię. Dobra, niech ci sobie wybuchną. Dobra. Kurde, oczywiście wtedy byłem tak blisko, co to musiałem teraz i teraz nie będę umiał tam dotrzeć. Ale pierwsza faza mi idzie bez problemu. Dobra, teraz się najważniejsze skupić. Nie, najgorzej wiecie, co mnie pokonuje? Bomby. Tak, gdzie on we mnie strzela, mi nie sprawia problemów. Dobra, wy zaczniecie od środka, to już pamiętam. Dobra, ja sobie tu przejdę. No, to bez najmniejszych problemów akurat. I teraz chyba będziesz bomby rzucał, tak? To może tu bardziej rzuć.
Okej. Dobra, to świetnie, jesteśmy przynajmniej w trzeciej fazie. Dobra, jesteśmy w trzeciej fazie, już mogę to powiedzieć. Już się bałem, że nie trafię. No to teraz uwaga, podejście numer 2 do ostatniej fazy. No strzelaj we mnie, Cortexie, strzelaj. Dobra. To szczęście, że jak się uderzają, to jeszcze mam tak chwilę, żeby odskoczyć od nich. Kurde, czemu ja się nie mogłem... Kurde! No dobra, przynajmniej żyję. Pół biedy. Pół biedy, bo żyję, tylko... A szlak by to widzieliście, jak byłem blisko? Teraz chyba będzie rzucał już, tak? Tak, tak. Szlak by to. Dobra. Jest, udało się. Rewelacja. No to moi drodzy, buty przyspieszające to się też w oryginale trzeciej części pojawiło. Myśmy już mieli je w dwójce, czyli mogę teraz szybko biegać. To obejrzymy jeszcze filmik końcowy. Takie pierwsze zakończenie, bo są dwa.
Defeated again! This is not fair! Maybe I should retire to a nice big beach with a nice big drink and a woman with nice big bags of ice for my head.
Cortex się zamarzył.
It's not over, Bandicoot. There are still the gems. We still have a chance to triumph.
Dobra, to jeszcze nie koniec oczywiście, bo jeszcze pozostały te klejnoty właśnie. Zresztą to chyba Uka Uka powiedział. No ale my widzimy nagrody końcowe, więc nagrody końcowe, tak, napisy końcowe. Więc z racji, że teraz mam więcej czasu, to ja sobie pozwolę teraz już podsumować, a po prostu w tym pewnie za dwa odcinki, bo tak strzela, bo raczej w jeden się nie uwiniemy z tym wszystkim. To się po prostu z wami pożegnam. Teraz sobie pozwolę tak podsumować tą serię. Tak szybciutko, bo nie będę przedłużał, bo to jednak platformówka. Vicarious Visions świetnie odświeżyło te trzy części. Ja co prawda w oryginale nie miałem okazji zagrać. Widziałem mniej więcej, jak wyglądały, wiem, jakie tam mechaniki obowiązywały, bo swego czasu się naprawdę tym interesowałem, tym Crashem oraz tą serią w ogóle, więc ja też tam machnąłem o kilka części tam innych. To Crash 4, co to wyszła na PS4, już takie odświeżona od innego stwórka też widziałem. W sensie też grałem nawet. No dobra. O tej części. Czy najlepsza? Chyba tak. Chyba moim zdaniem najlepsza część. Dlaczego najwięcej urozmaiceń?
Najprostsza. Poziom trudności nie jest już tak tu wyrygorowany. Ja tu czułem, może ja też lubię. Ja w gruncie rzeczy sobie ponarzekam, ale w sumie to lubiłem ten poziom trudności z dwójki, jak się rzeczywiście się namęczyć musiałem. Brakowało tu troszkę, bo to, że tam na dwóch etapach, no to faktycznie, ale widać było te ułatwienia, a z drugiej strony dla mnie to dobrze. W sensie, moim zdaniem to po prostu dobrze, że twórcy poszli już w te ułatwienia, bo gra jest bardziej przystępna dla wszystkich. Nawet na przejście na 100 ileś tam procent w tej części jest 105 i 108 z dodatkiem. I co ja mogę jeszcze powiedzieć? Fabuła oczywiście była jaka, w sensie była taka, jak to w platformówce była, żeby była rozgrywka, tak. Można nawet ponarzekać, że znowu te kryształy były, tak, że nie mieli twórcy pomysłów, to dali po prostu, że kryształy trzeba obowiązkowo. No i tyle. No i co? Właśnie, mówiłem już o rozmaiceniach, tak? W tej części tu praktycznie co poziom, co innego. Oczywiście były tak, że się powtarza na przykład w klimacie arabskim dwa etapy, tak, by przechodziliśmy coś takiego. Czy w klimacie egipskim, czy inne takie, czy trzy wyścigi. Oczywiście tak, powtarzały się, ale to też były w ramach rozmaicenia. Na przykład wyścigi mieliśmy o różnej porze dnia. Właśnie ja nie wspomniałem tego na wyścigu. Pierwszy był za dnia, drugi był w nocy, a trzeci był o zachodzie słońca. I to jest fajne, że nawet jak w obrębie twórcy działali jednego tematu, to i tak tu urozmaicali. To jest fajne. A to jeszcze przecież nie wszystko, co gra ma do pokazania. Ja wam jeszcze coś tam pokażę. Jeszcze coś tam ma gra ciekawego do zaoferowania faktycznie. No i na przykład ucieczka przed Triceratopsem. No, fajne możliwości były dzięki temu, że twórcy dali sobie tutaj zmiany czasu. No i co, walki z bossami. Pierwsze cztery bardzo łatwe moim zdaniem. Ten Cortex faktycznie trochę nie sprawiał problemów i go uznaję jeszcze za w miarę trudną walkę. Czy ja coś jeszcze mogę powiedzieć? Czy to jest moja ulubiona część? Aha, już mówiłem, że to jest najlepsza część Crasha, tak? No to chyba wszystko. No właśnie, tak jeszcze tak wspomnę dwa słowa o tej całej trylogii. No jeśli chodzi o platformówki, dobra, jakoś się bardzo w niej nie zagrywałem. Na przykład w Raymana mam w swojej kolekcji. To sporo Raymanów w sumie. Ten też starszy też grałem. I inne też miałem przyjemność pograć tam. Ja nie wszystkie na przykład przeszedłem, więc teraz nie będę wymieniał. No i to jest chyba moja ulubiona tak generalnie. No Crash ma to coś. To nie jest taka typowa, typowa platformówka, że tam ileś znajdziek na przykład. Tu trzeba na przykład wszystkie skrzynki zdobyć, a wiem, na przykład w Raymanie, o. Rayman tam miałeś tam, jak to się nazywało, nie pamiętam, ale takie zdobywałeś i tam na przykład za świecidełka tam nagrodę zdobywałeś, nie? No ale nie trzeba było mieć na przykład 100%, bo można było coś tam odblokować, na przykład skórki można było dzięki temu czy coś takiego. No to skórek też nie ma tak swoją drogą. No bo to też remake, pamiętajcie, gry z 90. lat, wtedy platformówki nie były ze skórkami czy coś takiego.
Bardziej inaczej myślone zresztą o platformówkach. Zresztą tu też, kurczę, też widać. W sensie, bo wiecie, pamiętajcie, że to jest remake, tak? To nie jest stworzone przez twórców stricte, tylko przez remake to jest jednak. I to myślę, że jak ktoś oglądał czy części u mnie, czy grał, to sobie zobaczy, jak to widać, jak to się czasy zmieniały, jak to 96, jak tam mechaniki obowiązywały w ogóle w 96, a jak już to tu wyglądało. Wyobraźcie sobie, jak to mniej więcej oryginał, no bo to trzeba porównywać w oryginale, tak? Że sporo wtedy, na przykład pierwszy Crash oryginalny był jeszcze bez gałek w ogóle, gałek wtedy nie było i na przykład jeśli byście zagrali w pierwszego Crasha, to gałkami nie można grać, tylko tymi, wiecie czymi. No tymi, po lewej stronie pada, zapomniałem, jak one się nazywały. Strzałeczkami, o, właśnie zapomniałem tego. No więc generalnie twórcy, jeśli chodzi o ten remake, najwięcej oczywiście zmian poczyniono w pierwszej części. To im dalej w część, tym mniej zmian, bo też mniej zmian po prostu to wymagało. Połatwiali twórcy, w sensie, szczególnie to się odnosi do pierwszej części, tak, że, ale to moim zdaniem dobrze, bo te gry są w ogóle przystępne też bardziej, bo rzeczywiście, no też mówię w stosunku już akurat do pierwszej części, no że to była gra, której wiele by pewnie nie przeszło na 100%, po prostu, bo ba, w remake'u pewnie wielu nie przejdzie jej w ogóle, bo po prostu sobie nie poradzi, a co dopiero na 100%, bo przecież był w pierwszej części taki wymóg, że nie można było ginąć, żeby przejść na 100%. Pamiętajcie właśnie, moi drodzy, że jak mi coś dobrze tu nawet idzie, czy coś takiego, na przykład w tej części, to nie znaczy, że wam to tak pójdzie, jeśli będziecie grać, bo ja jednak doświadczony gracz w tego Crasha. Martwiłem się zanim kiedy ja to zaczynałem, chyba sierpień, lipiec? No, nie pamiętam, sierpień chyba, kiedy zaczynałem pierwszego Crasha nagrywać. Martwiłem się, że ja zatraciłem, bo ja już parę lat nie grałem w tego Crasha, ale nie zatraciłem swoich umiejętności, trochę się przyzwyczaiłem, no druga część mi dała w kość. Ale poza drugą częścią, która mi dała kość, no oczywiście tam pojedynczymi momentami, tak, w tej części, czy też w pierwszej, no to nie miałem z tymi takimi problemów. Całkiem okej mi poszły czasówki w pierwszej części, zobaczymy jak z drugiej i trzeciej. Właśnie przypominam, że czasóweczki dopiero albo w ferie, albo czerwiec, lipiec jakoś się za to siądę, bo to trzeba około cały dzień muszę poświęcić. Już się tych części bardziej obawiam niż jedynki, bo jeszcze jedynkę miałem tak w miarę ten, wiem, bo tam nie było takich przyspieszaczy i w ogóle wiem, że tu będzie mi gorzej znacznie. Więc trochę tu już więcej czasu poświęcę, a tu jest jeszcze 32 poziomy, tak? Na przykład w tej części są jeszcze 32 poziomy. No więc no, trochę się bałem tych czasówek. Oczywiście tylko na złotko. No i przypominam, że ja zrobię tak, że ja sobie przejdę wszystkie nasze szwirowe, pozostałe 15 etapów i my sobie w następnym odcinku po prostu przejdziemy te dodatkowe poziomy, jeszcze dodatkowe dwa poziomy. Jeszcze 7 etapów mam do pokazania plus powroty. Znaczy nie wszystkie to są nowe, niektóre to są jakieś uzupełnienia czegoś na przykład. Nie wszystkie to są nowe.
A jeszcze jedną rzecz chciałem wam pokazać, chciałem wam już to trofeum pokazać jeszcze, co mi chodzi po głowie. Więc pozwólcie, że wam pokażę chyba w 9. poziomie. Tak, to sobie zgarniemy zaraz trofkę i się z wami pożegnam. Dobra, tu mamy zamiast Sfinksa Cortexa i jak my sobie tu gdzieś walniemy, czekajcie. Że to z początku trzeba? O, o, o! Aha, tutaj, tak? Czekajcie, tylko żeby... O! I żyćko, i trofeum. Które to? Kurde, bo mi trofeum zasłania, ile mam żyć. Ja to zaraz popatrzę, 65... A no tak, bo trochę poginąłem. Nie wiem, czy mi się 99 uda, prawdę powiedziawszy, odblokować, raczej wątpię. Już mogę wyjść oczywiście. Właśnie, zaraz zobaczymy sobie, ile mam procent w ogóle. Ile nam tego brakuje wszystkiego, o. Czy sobie zobaczymy. Mam 71%, moi drodzy. Brakuje nam 16 klejnotów. No i oczywiście tam relikt, to tam ten. No i właśnie, bym zapomniał. Jeszcze nie skończę. No bo ja wam pokażę też również przejście tego DLC jeszcze przed czasówkami. Właśnie cały czas mam nadzieję, że nie zapomnę, kurczę, o tym. A ja chciałbym wam jeszcze zaprezentować ten dodatek DLC i po prostu tak jak mówię, kiedy będę się brał za te czasówki, to od razu wtedy też jedną parą, że tak powiem, pójdę do czasówki z dodatkowego poziomu DLC, ale ja bym chciał wam go jeszcze zaprezentować, więc spodziewajcie się jeszcze 3 odcinków z Crasha. No bo w jednym się raczej nie wyrobimy, jeśli chodzi o te powroty i w ogóle, ale w dwa już myślę, że spokojnie. Plus jeszcze dodatek DLC będę wam chciał w jednym odcinku zaprezentować. A reszta to... No i tyle. I za jakiś czas, ja cały czas pamiętam, ja będę pamiętał o tych czasówkach, że mam wam do pokazania, ja nie zapomnę, ja wam pokażę. Żeby sobie coś udowodnić, bo zresztą tu mamy, pewnie w tytule macie, że 108%. Więc wam pokażę te 108%, jak obiecałem. Dobra. Nie będę przedłużał, trochę się rozgadałem, już nie będę w tym ostatnim odcinku, gdzie jeszcze sobie z Cortexem pewnie zawalczymy, się rozgadywał. Więc tego trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć!